Jeżeli dzisiaj myślisz o karierze w I T, jest to zdecydowanie bardzo dobry kierunek. Wynika to z kilku czynników. Po pierwsze, w Polsce w dwa tysiące szesnastym roku brakuje na rynku około pięćdziesięciu tysięcy pracowników branży I T. Programistów, ludzi zajmujących się infrastrukturą, e, którzy właśnie kończyli kierunki związane z technologiami. W Europie ta liczba jest dużo większa. Przewiduje się, że do, do dwa tysiące dwudziestego roku będzie w Unii Europejskiej brakowało osiemset tysięcy pracowników branży I T. Żeby zostać programistą, jest tak naprawdę kilka dróg. De facto nie trzeba kończyć studiów ani inżynierskich, ani magisterskich. Nie trzeba iść na Politechnikę. Jest to oczywiście najlepsza droga. Absolwenci uczelni technicznych są najbardziej poważani przez pracodawców, natomiast są też inne sposoby. Programistą można zostać, kończąc intensywny kurs. Powstają dziesiątki w zasadzie szkół uczących programowania, uczących technologii frontendowych, backendowych, oferujących różne kursy, które można ukończyć, które wręcz gwarantują zatrudnienie po zakończeniu takiego na przykład sześciomiesięcznego kursu. Kursy oferowane przez różnego rodzaju prywatne szkoły kosztują od kilku do nawet kilkunastu tysięcy złotych i trwają od kilku tygodni do czterech czy sześciu miesięcy. Po ukończeniu takiego kursu jego absolwent może zostać frontend developerem korzystającym z takich technologii jak JavaScript, czy backend developerem, który potrafi korzystać z technologii takich jak Java czy P H P. Tego typu programiści są w tej chwili na rynku bardzo poszukiwani. Oferty pracy dla programisty P H P z cztero-pięcioletnim doświadczeniem sięgają nawet dziesięciu tysięcy złotych. Najbardziej poważani pracodawcy, międzynarodowe korporacje, które w tej chwili w Polsce tworzą różnego rodzaju centra programistyczne i otwierają swoje własne oddziały, zatrudniają najchętniej absolwentów uczelni technicznych, czyli te ogłoszenia, które pojawiają się w prasie, te oferty pracy, o których wspomniałem wcześniej, gdzie wynagrodzenie sięga nawet dziesięciu czy kilkunastu tysięcy złotych, to głównie oferty dla doświadczonych pracowników branży I T, którzy wcześniej kończyli uczelnie wyższe ze stopniem inżyniera czy magistra. Z drugiej strony uko-, nawet ukończenie cztero- czy sześciomiesięcznego intensywnego kursu programowania umożliwia rozpoczęcie pracy na stanowisku junior dewelopera pod okiem bardziej doświadczonego programisty, Nie z takim poziomem zarobków jak osoby, która kończyła wyższą uczelnię techniczną, ale absolwent takiego kursu może też zarobić trzy cztery tysiące złotych netto. Oferty pracy w branży I T pojawiają się w różnych miejscach. Można ich szukać na typowych platformach ogłoszeniowych. Powstają różnego rodzaju serwisy, które umożliwiają pracodawcom dotarcie do programistów, zarówno tych mniej, jak i bardziej doświadczonych. Jedną z takich platform jest na przykład SkillHunt kropka i o, który umożliwia z jednej strony aplikowanie w odpowiedzi na oferty pracy pracodawców zamieszczone na platformie, a z drugiej strony polecanie znajomych, którzy pracują w branży I T w zamian za nagrody finansowe.